To dzisiejszą inspiracją jest bartnictwo. Bartnictwo, czyli odmiana pszczelarstwa. Pszczelarstwo najczęściej kojarzy nam się z ulem postawionym w pasiece, a bartnictwo to jest tak naprawdę taka starsza, bardziej może prymitywna, ale też w pewnym sensie bardziej ekologiczna odmiana pszczelarstwa, w której mm, bartnik zakłada barć na drzewie na wysokości ponad cztery i pół metra. Nasz pojemnik na miód będziemy robić metodą wałeczków. To bardzo praktyczna metoda. Do tej pory wałkowaliśmy glinę, żeby mieć jej duży płat. Jak widzieliście, im bardziej chcemy ten płat ustawić pionowo, tym jest nam trudniej i tym bardziej musimy się z tym zmagać, że glina nam chce z powrotem poddać się grawitacji. Tutaj mamy taką metodę, która pozwala budować do góry pionowo bardzo duże rzeczy, dość ciężkie. Z kawałka gliny najpierw robimy wałeczek, sobie na czymś go rozwałkowujemy, ale palcami. Rozciągamy. Teraz zobaczcie, jak pracują moje palce. Ja tego nie wyciskam, ja rozciągam na boki taką dżdżownicę. Palcami rozszerzam dżdżownicę na grubość tak naprawdę taką, jaką nam odpowiada. Na razie powiedzmy, że będziemy pracowali mniej więcej z wałeczkami o takiej grubości. Oczywiście, jeżeli to jest pojemnik na miód, to dobrze, żeby miał dno. I już na tym etapie podłożę sobie szmatkę pod spód, żeby uniknąć takiego przyklejania się gliny do, do tej deski. O, powiedzmy. Przenoszę się na taki obrotowy mechanizm po to, żeby Wam coś pokazać. Metoda wałeczków polega na tym, żeby na samym początku Złączyć ze sobą coś, co będzie w przyszłości ścianką z dnem, dość porządnie. Następnie najlepiej by było, żeby opanować taki ruch, który jest trochę skrętny. Czyli jakby skręcam, ale jednocześnie dociskam. Skręcam ten, skręcam ten wałek w palcach i jednocześnie odrobinę dociskam do dna. To skręcanie naprawdę pomaga ewentualnie wypchnąć takie e, bąbelki powietrza, które mogłyby się tam dostać, a jak wiemy, powietrze to jest wróg numer jeden. Takie zamknięte powietrze w środku, pomiędzy masą. Straszna sprawa. Więc jedziemy, jedziemy, jedziemy. Lekko skręcamy, dociskamy, skręcamy, dociskamy, skręcamy, dociskamy. Później w miarę jak już opanujecie technikę, staje się ona coraz szybsza. Niektórzy wolą pracować z większymi kawałkami gliny, czyli te wałeczki są dużo grubsze, wręcz przypominają takie taśmy. To też zresztą nazywa się techniką taśmową. Te dwie techniki, wałeczki i taśmy, to są bardzo pierwotne techniki budowania przedmiotów z gliny. Zresztą, tak jak widzicie, jakiś obrotowy mechanizm, jaki tutaj mam, który mi pomaga tak naprawdę utrzymać kształt i sprawnie przyklejać te wałeczki jeden, jeden za drugim. To już mam przygotowane przez ekipę wcześniej. Jak widzicie, to co ja teraz robię, bardzo już zaczyna przypominać pracę na kole garncarskim. Jest troszkę za długi. I rzeczywiście teorie są takie, że koło garncarskie wzięło się właśnie z tego. W naturalny sposób wyewoluowało z takiego właśnie sposobu traktowania gliny. Bo oczywiście, jeżeli Wam to odpowiada, możecie sobie taką strukturę tutaj zostawić. My do naszych celów i według naszego projektu dzisiaj będziemy następnie zacierać te wałeczki, tak żeby tej struktury tutaj nie było. Czyli po prostu będziemy usuwali tę strukturę za, zacierając glinę i potem ją wyklepując jeszcze. Do pojemnika <laughs> na miód jeszcze daleka droga. To jest bardzo, bardzo surowy wstęp. Mam już zatarte mniej więcej, tak jak widzieliście, bardzo, bardzo powierzchownie i pobieżnie wszystkie te wałeczki, tak żeby ich nie było widać. Teraz powoli zamknę w ogóle do końca tę formę i będziemy próbowali nadać temu kształt odpowiedni i też wygładzić tę powierzchnię bardzo przyjemnym procesem klepania.
Tak? To się tam coś robi? Aha. Jak widzicie, takie uklepywanie pozwala zmienić kształt dość, dość mocno. Dalsze etapy, oczywiście jak glina trochę stężeje. Wracamy do, do tego, co udało nam się do tej pory zbudować. To oczywiście jeszcze będzie wymagało kilku zabiegów. Będziemy to dekorować na trzy sposoby. Będzie tu trochę reliefu, będzie tu trochę przyklejanych aplikacji i będą też e, tak naprawdę małe płaskorzeźby tutaj przyklejone do tego wszystkiego. Oczywiście jeszcze e, będzie wycięta w tym pokrywa. Przed zrobieniem aplikacji, które będą przyklejane na wierzch, oczywiście trzeba się upewnić, że mamy szlam dostępny. Mamy szlam dostępny. Ja sobie znowu ułatwię życie, bo zbieram ciągle takie rzeczy, które gdzieś się mogą przydać do robienia ceramiki. To z, ale to jest z lekką reklamą, to nie, to nie. <laughs> Bez reklamy. Takie rzeczy też mogą się przydać. Zbiera się je ciągle wszędzie. Mhm. Kota też możemy odcisnąć.
Ja to teraz będę wycinał pojedynczo każdy z tych heksagonów i będę go przyklejał na szlam tutaj do, do naczynia. Poczekam, aż trochę stężeje, bo tak jak przy lajkoniku tutaj po prostu łatwiej będzie wyciąć czystsza linia będzie przy.
To jak, <laughs> jak plastry miodu tężeją, to w tym czasie będę robił jeszcze, jeszcze jeden element, który będzie trochę mocniej z tego wszystkiego wystawał. Spróbuję zrobić w miarę kształtne pszczółki. W międzyczasie pojawiły się jeszcze inne e, owady. E, a ja sobie też wycinam już dodatkowo z tych moich plastrów miodu e, takie gotowe kawałki. Też igłą. E, no i oczywiście będę je przyklejał, więc na lewej stronie zrobię sobie taką skaryfikację, żeby się łatwiej trzymało.
No to jeszcze do pełnego sukcesu przed suszeniem potrzebna nam jest jakaś fajna dziura na łyżkę. Ja tutaj mam narzędzie, które się do takich rzeczy bardzo dobrze nadaje. To się nazywa pętelka. Ja tu, o, tu. Pętelka ma zazwyczaj dwa końce. One są w różnych kształtach. Oczywiście z braku tego możemy zawsze zatrudnić jakieś narzędzia, narzędzia kuchenne do tego. Jeżeli już zdecydowaliśmy, zdecydowaliśmy, że to jest właśnie to, co, to, co nas satysfakcjonuje, jeśli chodzi o kształt, jeśli chodzi o poziom wykończenia, jeśli chodzi o to, co jeszcze byśmy chcieli ewentualnie tutaj <laughs> dołożyć albo odjąć, to oczywiście będziemy przechodzili do suszenia. Suszenie zawsze, zwłaszcza jeśli jest coś klejone na szlam, jest procesem dość długim, kilka dni pod folią. Dajmy szansę tym wszystkim wilgotnościom się wyrównać. To się nie da tego przyspieszyć procesu, to, to ma swoje potrwać. I potem spotykamy się już w pracowni po wypale na biskwit. Przyszedł czas na poszkliwienie naszego pojemnika na miód. Ja go już oczyściłem wstępnie, wiecie jak, papier ścierny, trochę gąbka, żeby ten pył też usunąć po ścieraniu. I wybrałem szkliwo, które nazywa się miodowe. Ono jest złoto-żółte, przezroczyste, czyli transparentne i może nawet troszeczkę poleje się tu i ówdzie i pewnie będzie taki fajny miodowy efekt. Ponieważ mamy tutaj sporo takich linii na skrzydełkach pszczół, tutaj na całej, na całym tym ulu też, też warto by je w jakiś sposób zaakcentować. Ja sobie wymyśliłem, że zrobię to angobą. No to, no to do dzieła.
Na razie wygląda to tak. Niezbyt ciekawie. No ale po wypale widzimy się jeszcze raz.